Właśnie odebrałam swoje wymarzone, wyremontowane, świeżutkie mieszkanie, które kupiłam parę miesięcy temu w starej kamienicy. Spełniłam swoje takie małe marzenie i chciałam Wam pokazać, jak wyszło. Uwaga. Kocham. Kocham ten design. Szczerze mówiąc, to chętnie bym się sama tutaj wyprowadziła. Patrzcie na tą kuchnię. No jest po prostu przebosko. Love it. O, tam jeszcze jest drabina, którą muszę usunąć. <laughs> Ale jest wspaniale. Za zabudowę jak zwykle odpowiedzialny jest Ernest Rust, bo to już sprawdzona, jakościowa, dobra firma. Robili też u mnie w domu całą zabudowę. Jestem zachwycona jak zwykle jakością wykończenia. Ta kuchnia wyszła po prostu przepięknie. Wiem, że zaraz będą też pytania o kamień, więc kamień, kochani, zamówiłam z firmy BW Wiśniewscy. To jest prawdziwy kamień, jest naprawdę, no, boski. Sami zresztą widzicie. Bardzo polecam, też super się spisali. I kuchnia dzięki temu wygląda jak z okładki magazynu wnętrzarskiego. <laughs> Tu Wam jeszcze pokażę, jak wygląda zabudowa. Mega pięknie. Dokupiłam parę takich drobiazgów. Większość z West Winga. Na przykład ten wazon też jest z West Winga. Przepiękny. Jakieś takie klasyki w postaci albumów. O, tutaj ta lampa. To słuchajcie, też jest West Wing. Czajcie to? Zobaczcie, jaką ma wspaniałą fakturę. O. I dałam lustro tutaj, żeby ktoś mógł później robić sobie tutaj zdjęcia. <laughs> Tutaj też ta taca jest z West Winga. To jest stolik, który robiłam na zamówienie. A dywan, kanapa West Wing, a tutaj fotel jest vintage. Także jak zwykle mieszanie styli nowoczesnego z retro. Dajcie znać, jak mi się podoba. Tu Wam jeszcze pokażę sypialnię. To są piękne drzwi, które podobne mam u siebie zresztą w sypialni z firmy Otif. Bardzo dobrze wykonane. Polecam Wam też serdecznie. No i szafy, szafy, szafy. Kocham te takie półokrągłe wykończenia. Również z Ernest Rust.
Lampa z West Winga i łóżko również wykonane na zamówienie w Ernest Rust.